Witam wszystkich. <clears throat> Mamy tutaj ML-a W164 420 CDI, to jest wersja przedliftingowa. Tutaj pan przyjechał teoretycznie na przegląd, gdzieś tam płyn ucieka. Tutaj po bloku leci gdzieś tu mniej więcej tego miejsca i tam na dół spływa. Oleje, filtry, sprawdzić, eksploatację porobić, takie rzeczy. I teraz tak, z racji, że to jest 420 CDI, te silniki 420 naprawiam na co dzień. Zresztą wszystkie Mercedesy, ale to nieważne. Chodzi o to, że sprawdzę, mówię, płyn, obecność dwutlenku, obecność CO2 w układzie. Oczywiście płyn się zabarwił z niebieskiego na żółto, żółty przechodzący taki ala pomarańcz, nie pomarańcz, może taki róż bardziej. Zabarwił się. Jest obecność CO2 w układzie. Wyjąłem próbnik, zakręciłem korek, on sobie jeszcze chwilę pochodził i tu płyn się zrobił tak na tyle ciśnienie, że zaczęło lecieć stamtąd tak mało, bo tam jest mały bardzo ubytek, a resztę wyleciało korkiem. Lekko dałem gazu na 1,5-2 tysiące. Oczywiście był nagrzany, wyleciał płyn, to cały będzie mokry, wszystko nawet będzie jeszcze widać, o, pozostałości płynu, tam wszystko tłuste. Jest obecność dwutlenku, także silnik idzie do wyjęcia, będzie zrobiony. Zobaczymy stan tulei cylindrowych. I co więcej, no tak już jest z tymi silnikami. Zajmiemy się EGR-ami, bo EGR też zgłaszają jakieś błędy, palą się. To zrobimy standardową taką moją procedurę z wyłączeniem EGR-u. Wszystko, żeby to miało ręce i nogi, bo robimy to dobrze. Tam nawet <clears throat> teraz ktoś ma przyjechać z Gdańska jeszcze też, problem ma z Vito, jakiś pan. Bo tam programy były robione, AdBlue, coś tam samochód wariuje. Nie będą chodzić samochody, jak będzie zrobiony program, nie do końca. Ja z tym nie mam problemu, także wszystko jest tak, jak ma być. Tu tak samo będzie, zadzwonimy do klienta, poinformujemy, co należy zrobić i tyle, bo teoretycznie przyjechał klient na uciekający płyn z silnika. Pierwsze co, no to mówię, <clears throat> z racji, że te silniki lubią właśnie wypchnąć uszczelki i to się pojawia tak, że to najpierw zaczyna troszkę ubywać tego płynu, gdzieś tam podciekać, potem coraz więcej. No i tutaj mamy obecność CO2, tak? Czyli test został zrobiony, jest pozytywny, czyli jest uszczelka wydmuchana.
Oczywiście chłodniczkę EGR-u też sprawdzę, ale to jest 100% uszczelka, żeby to wszystko miało ręce i nogi, czyli tak czy owak silnik idzie do wyjęcia, musimy zadzwonić do klienta. Ogólnie stan samochodu bardzo ładny, nie ma co czego się czepić. Taki normalny samochód przedliftowy do jazdy, gdzieś tam drzwi porysowane, wgniecione, ale tak ogólnie samochodzik jest naprawdę taki koło komina, czy tam gdzieś dalej sobie jechać. Przyzwoity, w środku tak samo, również z przebiegiem tam 260 tysięcy. W te przebiegi to wiadomo, nie ma co wierzyć, bo wiadomo jak jest, jeszcze ja na przebieg nie patrzę. Mój GL ma 360, 370 przejechane i w bardzo dobrym stanie jest silnik zrobiony. Tylko klienta nie ma niestety. <laughs> Ale wszystko się znajdzie na spokojnie. Bo klienci są, ale by chcieli zakupić najlepiej za 40 tysięcy. Jak za same opony dałem 5 tysięcy chyba. Nowe letnie i nowe zimowe. Teraz są nowe chyba Continentale założyłem, nie chyba, to na pewno nowe Continentale założyłem, nówki sztuki. Zimówki też ma nowe, silnik zrobiony, a ludzie dzwonią i mówią, że bo są za 40. No są za 40 takie Mercedesy, pewnie 4-litrowe, ale później u mnie te naprawy wychodzą po 15-20 tysięcy, tak? Czyli to samo wyjdzie albo i drożej, nie? Także ludzie tak naprawdę nie potrafią liczyć. Co jeszcze? No, co jeszcze? OC, przeglądy, wszystko, mam pełen pakiet kupiony, także na rok również. Tu akurat jest takie Audi tam przy okazji, tam mamy GL-a z wyjętym silnikiem. Tu mam takiego Passata znajomej. Powiedziałem, zrobię sprzęgło na szybko w międzyczasie. Tu jest ten sprzęgło, robota 3 godziny, mam zrobione sprzęgło. Volkswagena mam opanowane już z lat wcześniejszych, tak jak teraz Mercedesy. Tutaj mamy silnik 420 na stole leży. Turbiny dwie padły, trzeba było to wyjąć, żeby się z tym nie chrzanić, lepiej wyjąć silnik niż tak. Są zawiezione. Tu mamy ten silnik, który będziemy rozbierać w tym tygodniu i ten silnik będzie zrobiony na sportowo, że tak się wyrażę, bo będą założone sportowe śruby, uszczelki pod głowicę zlecę zrobić sportowe, tak już kiedyś wspomniałem na którymś filmie, że będę takie silniki przerabiać. Oczywiście panewki, wał prawdopodobnie będzie szlif i azotowany, utwardzany, tak żeby, bo klient zostawia to do siebie i żeby klient jeździł bardzo długo, zrobimy tutaj taki mały tuning tego silnika, żeby on był sprawny, wytrzymały i tak dalej, i tak dalej.
Także z tą 3-litrówką tak będziemy robić. Zobaczymy, może założymy nawet kute korbowody. Zobaczymy, czy są dostępne, co i jak, to muszę wszystko o temat ogarnąć. Ale na pewno będą sportowe uszczelki pod głowicę ze specjalnego materiału w motorsporcie. I prawdopodobnie nie będą nitowane, będą odporniejsze na wysokie temperatury, wysokie ciśnienie i tak dalej, i tak dalej. Szpilki będą na zamówienie, nie śruby, szpilki będą wkręcone, głowice nasadzone i będą nakrętki. Także to wszystko będzie mocno zrobione, tak jak być powinno. Bo wtedy będę mógł dokręcić z większym momentem, nie uszkadzając gwintów w bloku, prawda? Także tak to będzie wyglądać. Tak to będzie wyglądać i teraz wał będzie prawdopodobnie, muszę zadzwonić do firmy, co obrabiają wały. Mam taką jedną, będzie azotowany szlif i azotowany będzie, muszę zobaczyć co, ile kosztuje. Czy da radę to zrobić, ja chcę, muszę zasięgnąć informacji, bo Mercedes nie przewidział tego, znaczy nie przewidział. Są panewki nadwymiarowe, wszystko jest, tylko muszę sprawdzić po prostu ten wał, z jakiego on jest stopu, muszę zasięgnąć informacji, bo wiadomo, jest tylko z wierzchu napylony, tam gdzie pracuje łożysko ślizgowe, czyli panewka, po szlifie on będzie miękki, trzeba go utwardzić i tak dalej, i tak dalej. Cała procedura. Ci, co się znają, wiadomo o co chodzi. Ci, co mnie komentują, że znam tylko numery do serwisu, jeśli chodzi o pierścienie, tam takie rzeczy, to takim ludziom dziękuję za komentarze. Moje silniki wszystkie działają i będą działać, także będzie na pewno ten silnik wzmocniony, zrobiony. Kiedyś robiłem takie silniki do Volkswagena dużo, wzmocnione, do TDI-ka, także ci to dużo gadają, to mało robią i u mnie wszystko działa, tak? Tak i będzie na pewno działać konkretnie, bo 4-litrowy silnik tak samo zrobię, który tam wisi pod schodami. Także temat kończę, biorę się za pracę i na pewno będę ogrywać wszystko na bieżąco. Każdy jeden temat związany z tym silnikiem, ale i z każdym, nie? Także serdecznie pozdrawiam. Miłego dnia życzę i do zobaczenia do kolejnego filmu.